Dziś przychodzę do Was z szybkim przepisem na pyszne racuszki. Do przygotowania ich będziemy potrzebować jednej szklanki mąki, w tym przypadku jest tutaj mąka tortowa czterysta pięćdziesiąt, jednej szklanki mleka, jednego jajka, stu gram masła roztopionego i wystudzonego, jednej czubatej łyżeczki sody oczyszczonej, jednej łyżeczki cukru wanilinowego oraz jednej łyżeczki zwykłego cukru oraz oliwy do smażenia. Na początek ubijamy jedno jajko z pomieszanymi cukrami. Ubijamy różdżką lub blenderem na konsystencję przypominającą kogiel-mogiel. Gdy jajko jest już ubite, dodajemy rozpuszczone wcześniej masło. Mieszamy. Następnie do środka przesiewamy szklankę mąki. Dodaje, dodajemy sodę oczyszczoną. Mieszamy i powoli dodajemy mleko. Jak dla mnie ciasto jest troszkę za gęste, więc dodam trochę więcej mleka. Ciasto powinno mieć konsystencję takiego rzadszego budyniu. Gdy ciasto mamy gotowe, wstawiamy patelnię na gaz i dajemy się rozgrzać oliwie. Na rozgrzaną patelnię wykładamy małe placuszki. Placuszki powinny smażyć się około minuty na jednej stronie do zarumienienia brzegów. Jak boczki ładnie się rumienią i bąbluje środek placuszka, to znaczy, że soda oczyszczona robi swoją robotę, przerzucamy je na drugą stronę.
Ściągamy kolejną partię. Uwierzcie mi, że wydaje może się to pracochłonne i czasochłonne, ale usmażenie takiej jednej partii to dosłownie dwie minuty. Z tej ilości składników, z takiej ilości ciasta wyszło około dwudziestu pięciu placków. Spokojnie na dwóch łasuchów lub trzy osoby wystarczy. Oczywiście podajemy według uznania z cukrem pudrem, z marmoladą, z owocami. Tak finalnie wyglądają placuszki. U nas dzisiaj wersja z cukrem pudrem. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do innych filmików.